Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z South Parku. Nagrywam go od razu po poprzednim, e, więc jesteśmy na bieżąco, moi drodzy. E, dzisiaj kontynuujemy nasze quesciki. Z tego co w- się spodziewam, to jednak pobocznego tego co zaczęliśmy z rozwieszaniem zdjęć raczej nie skończymy. Natomiast, e, natomiast zrobimy co się da. E, Co jeszcze mamy? Mamy szukać kogoś, kto porysował Randiemu auto i mamy... I mamy y, dowiedzieć się, kto odpowiada za falę przestępstw w South Parku. Jakby średnio mnie to jarendo, ale zajrzyjmy sobie tutaj, bo to jest ciekawy dom. I ja zgaduję, że będzie kolejna wspaniała misja.
I wish you would stroke me like you stroke that cat.
Oh fuck no.
Sorry, kiddo. I just want to devour this book.
O, nie będzie misji?
Oh, I can't think of selfies at a time like this.
Those dirty fucking sixth graders. I fucking hate those guys. I hope they haven't captured my kitties.
O, fiken. O, patrzcie, co my tu mamy. Zajęcia pozalekcyjne. Yy, dobra. Czyli mamy kolejną nagrodę za, yy, za jaojce. Teraz już zamiast dziesięć to dwadzieścia. Ja myślałem, że na dziesięciu się to skończy. Hobbysta, no tak. Jaoi to moje, to moje hobby, tak? Piwo to moje paliwo. Dobra, przejdźmy się po tym domu, jak już jesteśmy u chłopaków. Co złego nam się tutaj może stać? Co, uświadomi nas ktoś coś? Matko, boję się tutaj czegokolwiek dotykać. Naszywka drużynowego z zastępu sześćdziesiąt dziewięć. Yeah. To jest to. No dobra, no i tu kibelek pewnie. No do, do, dokładnie. Termometr analny X L. Tyk. To co? No oczywiście, że im odpalamy wodę. Oh no fucking way. Artefakt. Chujowy. <laughs> Ja pierdzielę. Co jest? Czemu muzyczka w ogóle w tle nie leci, no? Ja lubię, jak leci muzyczka w tle. Ułatwia mi to sprawę, nie muszę montować. No, na dworze to mi leci muzyczka w tle, no.
Okay, you're approaching the hideout. Find a way in, but be careful. He's probably armed to the teeth.
A.
Thermal imaging is showing the suspect is in the rear of the house.
Dom Nicole. Kidman? Dobra. Posprawdzajmy w takim razie wszystko, co się da. No to co ja tu jeszcze mogę zrobić, żeby to... Czy ja mam balona jakiegoś z wodą? Hmm. Zapiszmy sobie w ogóle, bo ja po poprzednim odcinku nie zapisałem. A mój komputer jednak lubi robić fikołki. Więc skoczmy sobie tutaj i przekonajmy się. A, to jest Nicole! Więc tu chodzi o to, że jest czar... Yy, rująca.
You should have him in sight.
Hey, who are you? What are you doing in my house?
Engage! Engage!
Oh fuck no. Handlarz narkotyków.
I don't know what you're doing in my house.
Stand your ground!
Oh, what's wrong with you?
No.
Look, I'm just defending my castle.
<laughs>
Return fire!
E, łatwo pójdzie.
What the hell do you want
Myślałem, że jak
That'll teach you to
with me?
zostałem sam, to będzie jakoś
Get the
corrupt our youth with
ciężej.
hell out of my house, goddammit.
drugs.
No. Kończymy.
Kick him! Kick him when he's down!
<laughs> O dobra, rozwaliłem gościa. What now?
Holy shit, you're the real deal, superhero. That's one less violent degenerate this town has to deal with.
<laughs>
Please come by and help us again.
Oh mother. Yeah. Operacja, operacja bo tak. O matko, było polowanie w sumie przez policję na ciemniejszych wizualnie. No ale, no cóż no. Ale teraz będzie chciał sobie komendant ze mną zdjęcie zrobić. Ja myślę, że tak będzie. Mandat za bycie czarnym kierowcą, co?
Well, okay, sure.
Nicole! Pamiętam, że w, w, w,
Thanks, new kid. See you okay, kid. I'll give you a pity follow. What the heck?
o nie. W serialu Cartman chciał, żeby Nicole była z tokenem, bo są tego samego koloru.
Thanks.
Także ten, no.
Piekarnik? Czy ja serio zgarnąłem piekarnik? No dobra, zagadajmy, może będzie questik.
Uh, can I help you?
Nie będzie questika.
I'm bored. I'm gonna go to the mall. Wow, just
To idź. Jasne, bo przegrywasz. Dobra, walić tam wasze pogaduszki babskie. Co wy wiecie o życiu? W, wug, w ogóle. Dobra. Z kibla też zabierzmy co się da. Środek czyszczący Chipotle, Chipotle Way. O matko. <laughs> Chipotle Way. Także ten, no jakby to sk- krótko skwitować, no lubię placki, no. Chipotle Way. No teraz tu ewidentnie nie wejdziemy, bo mi to pasuje bardziej do tego, żeby...
Come on, you little shitty kitties. Where are you hiding? Yeah, that's right. Run away home to your mommies.
Dobra. Nie chce mi się z nimi teraz bić. Albo nie, w tym odcinku jeszcze się nie biliśmy.
Hey, Fourthy, wanna see a naked picture of your mom? Your ass is grass.
Dobra. Y dwóch obrzydziłem i uderzyłem.
Bleh. Bleh.
Więc jest spoko.
From the sky swoops justice.
Początek mamy obiecujący.
Fuck him up, new kid.
Ajajaj, mają swojego życia.
That's going to leave some scars. Time to break a leg. Yo.
Ehm, no jego.
Huh. Yeah, that made my ears pop.
Ej, no serio, ja już na każdy możliwy sposób klikałem tę spację przy ataku.
Okay, who's the next target of my unbridled rage?
I'm going through a lot of stuff right now and needing to punch you was one of them.
O fuck, duży atak ma.
Ooh, take that, Fourthy. Bleh.
Ble. Też tak myślę, jak na ciebie patrzę.
Who to torment?
O kuźwa!
I choose you.
Jimmy'ego nam sprzątnie zara.
This might warm you up. Bleh. Take your medicine, Fourthies.
O nie! Mają le... leczącego.
You're a fucking mess. You owe me big time.
Mają leczącego, to bardzo źle.
Feel the wrath of human kite.
To jest pierwszy do sprzątnięcia.
Stupid Fourthy with a kite on his back.
Jak mają leczącego, to tu trzeba ewidentnie zadziałać.
Never fear, kite's here.
Musimy go sprzątnąć, nie ma innej opcji.
My turn.
Naprawdę już, już mam dość tej spacji głupiej.
Ow! Damn, I feel slow, like I have a food baby.
You got this.
Serio, no.
Damn, you're a quick little bastard.
Everyone try to keep up.
O, obaj oberwą.
Now you see me? I'm not really invisible, but my atoms are vibrating too fast for you to see.
No dobra.
It's my turn now.
O nie, obrzydzenie wróci.
You okay, Super Craig?
Sure, I'm fucking fabulous.
O.
For fourthy scum, you guys are kind of scrappy.
Dobra. Kurde, ten ma dobre ataki. I tam jeszcze mają leczącego i ja wszystkich rozwalam, tylko nie leczącego, a kurde, muszę się na nim skupić, bo to jest przerąbane.
You okay, human type? They always pick on the new kid.
Ojej, oj.
Tough break, butthole.
O fuck, no nie.
Forecast is blustery with a big chance of Wrath of Kite.
Nie, nie ma takiej opcji. Co jest? Nie ma takiej możliwości, po prostu muszę uleczyć swoją główną postać. Bo jak oni zdechną, to tam spoko, ale jak ja zdechnę, no to jest przerąbane.
Here I go. Mega fist punch.
Congrats, Super Friends.
Dobra. Oby nie mieli wskrzeszania. Dobra, wiecie co tu leci. No i jazda.
That worked.
I'm all revved up and ready.
Dobrze, jeden jest na wykończeniu. Jego trzeba uderzyć.
Dude, pace yourself.
Lekusia trzeba, trzeba ogarnąć.
I can't say no to kicking some fourthy ass.
No peeking!
Fuck, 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 fuck. Nie, to nie ten, co myślałem, ja pierdziu. Hmm. Ja, nie, dobrze, Lekusia uderzyłem, dobra.
Not sure if you know, but hell hath no fury like Wrath of Kite!
W sumie to powinienem tamtego cosika teraz walnąć, no ale już trudno.
You might feel intense burning. Okay, here we go.
O, łatwo będzie.
Bravo!
What? Sixth graders can't die! We're immortal!
Co jest? Czemu on stoi? No, coś się zacięło, ewidentnie. O, mogę!
No i ciul.
Somebody wake me when it's my turn. That's how you bring the pain.
Fast Pass springs into action.
No nie no.
Was that a sonic boom or just their jaw cracking?
O fuck. Latawiec ma przerąbane.
You like that, Forthy? Got a lot more waiting for you in middle school.
No nie mogę nigdzie użyć mojej głównej mocy.
That sucks for you.
I have a sudden urge to fly up to the stratosphere and just go nuclear on these pukes. Laser Inferno!
Dobra. Dobrze, że akurat latawiec nam się trafił, bo on ma moc, która rzeczywiście jest dość mocno obszarowa. Więc rozwalę tych dwóch naraz.
And here I always thought kites were lame.
Happen to change your mind, Super Craig?
Who says I changed my mind?
On jeszcze stoi? No chyba sobie jaja robicie.
Did someone call for a fist in the face?
No nie. Dobra.
This is the part where the bad guys regret their life choices.
Tak czy siak walka zrobiona. No, no. Oczyścimy sobie całe miasto w sumie tymi walkami tutaj. Jeszcze Raisinsy trzeba bić, bo tam już mamy questika związanego z naszym strachem. By the way, mamy odblokowany w końcu punkcik, co nie? Więc naprawdę spoko pod tym kątem. Nie mówcie. Nie, nie mówcie. Że jesteśmy na północnej części? Nie, nie jesteśmy. No i ciul bombki strzelił. Po, po co ja tu w ogóle lezę? Jakby po co? W sumie to po nic. W sumie to mogę stąd spadać. Yy, na komisariat. Chociaż... Kurde no. Nie no dobra, będziemy musieli iść do szopa. Trzeba będzie odblokować w końcu tę nową część miasta. Ale tutaj też... Wait. Bo ja się już gubię. Shopstagram. Czy mamy tu coś od Randy'ego, jakieś podpowiedzi? Yy, Randy, Randy, Randy. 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 Mordeczko, ziomeczko.
Matko, ile ja tego powrzucałem, ja jestem popularny. Czyli Randy nas nie obserwuje ewidentnie. To źle. Co, co my tutaj mamy? Czy mamy coś do zrobienia? Cis mężczyzna. Ja pierdziu. Ech. <laughs> Dobra no. Ewidentnie nic się nie dzieje. Um, w sumie to pra- prawie do każdego zagadywałem i jak, jakoś nie dostawałem podpowiedzi do Randy'ego.
Somebody call for a fast pass?
Więc w sumie pod tym kątem, no to yy, jakby jak ja mam postęp zrobić, co nie?
R- r- righteous.
Ja zgaduję, że chodziło o to, że Randy był pijany.
See you, new kid.
Wejdziemy do Randy'ego. Jak nic nie wyciągniemy, to ruszymy dalej do Cartmana.
You gotta come at night. Whoever's doing this shit is waiting till dark.
Aha, to my musimy na noc czekać w takim razie, żeby tutaj cokolwiek mu pomóc. No dobra, no, to będziemy czekać na noc. Tu coś mamy. Okej, czyli to inną no, moc potrzeba. E, dobra, lecimy do Cartmana. Zobaczymy, co tam dalej. Aha, tu se cyferkami nie kliknę. No dobra, pierdol się, mamo.
Fuck you, Mom.
Dobra, akurat idzie Dzień Matki, to wiecie.
Ah, there you are, butthole. All right, let's get to work.
Dobra.
Dude, you gotta keep Mosquito. All right, let's get to work.
Okej, dobra.
What have you found, Super Craig?
Timmy's phone has a bunch of notes in it. Something about a girl who has information about all the criminal activity in town.
On patrzy przez mikroskop na telefon.
What girl?
It just says, find the girl with the dick tattoo.
What girl in town has a dick tattoo?
I don't know, Mosquito, but the Freedom Pals must think she's the key to finding the missing cat.
Ach, dobra.
If the Freedom Pals find her before we do, they'll get the hundred dollar reward.
We cannot let that happen.
Yeah.
We have to stop the Freedom Pals from having a sweet franchise, at all costs. Then we have to find the girl with that tattoo tonight.
Hmm.
Fast Pass is right. We all have to sneak out of our houses tonight and search the entire town.
O, wieczorem.
What do you say, new kid? Are you up for it?
<laughs>
Look, if you want to be a coon friend, you have to learn to communicate.
Yeah, who let this guy join us anyway?
Go easy on him, you guys. He's had a tough life. When he was six years old, his dad fucked his mom.
What?
I'm sorry, friend, but it's time they learned your tragic backstory. Butthole doesn't trust anyone because his dad fucked his mom and he couldn't do anything to stop it.
That doesn't make any sense.
I know. How could the person you trust do that to the only other person you love?
Cartman, everyone's dad fucked everyone's mom.
Huh?
That's how it works, stupid. Our dads fucked our moms.
Oh, right. So does that mean your dad fucked your mom, Cal? Huh?
Yes! My dad fucked my mom. That's why I'm here.
Don't steal his backstory, dude. That's not cool.
You're so fucking stupid! Every human alive on Earth had a dad who fucked their mom and...
O kuźwa!
Stop, stop. This is not what's important right now. We need to find the lady with the dick tattoo.
<laughs> Jakie to jest zajebiste, ja bym to chciał zobaczyć w serialu.
Yeah, let's get home so we can prepare for evening mission.
Let's go, coon friends.
He's such a fucking idiot.
Jak dla mnie to z... powinny powstać specjalne filmy na podstawie tych
It's okay, calm down.
I'm afraid you'll have to deal with that kind of bigotry your whole life, Butthole.
gier.
When people don't understand, they lash out.
Samo w, samo w sobie w sumie to jest ten, to jest zabawne, bo gra powstała na podstawie serialu i powinny powstać filmy na podstawie gry.
I'm going to let you be a sidekick tonight to one of the coon friends. Go home and sneak out after your parents are asleep. I'll fill you in later.
<laughs> No. Wow. Wow, jak ja jestem normalny.
Make with the superheroing, new kid. Chop, chop.
Wróć do swojego domu na noc. Wiecie, że nie wrócę do swojego domu na noc. By the way, zapiszmy sobie, bo to jest koniec jakiegoś ważnego rozdziału. Kiedy kończy się dzień, kiedy kończy się dzień i nadchodzi noc, to ewidentnie jest to jakiś, jakaś taka wyraźna linia, jakaś taka przerwa, co nie? I, i to jest coś, co wprowadza coś nowego.
Dude, it's getting late. You should get home before your parents start getting suspicious.
Aha, czyli teraz wieczorem muszę wrócić do domu. To mój dom? Nie wiem. To nie mój dom. <laughs> To dom Buttersa był. Dobra, to pewnie będzie mój dom.
What are you doing even talking to the school counselor?
Tak.
Why'd you answer the phone?
Have you lost your fucking mind?
<laughs>
Our child felt the need to go talk to the school counselor. Doesn't that bother you at all?
So you told him the truth?
No, we didn't talk about that at all.
You dumb bitch!
Ohoho.
You'll ruin everything!
I don't have to listen to this from a stoned-out pothead. I need a drink.
Sure, drown your problems in Chardonnay, you stupid skank. Oh, hey, whippersnapper.
Have a fun day out playing?
<laughs> Well, I'm exhausted. Gonna get ready for bed.
Dinner's on the table if you want it, punk. But then straight to bed, okay? Pothead.
Alcoholic.
Te urocze nickname'y, tak? Które pary sobie dają w ciągu bycia razem.
Matko, jaka deprecha, aż mi się Thunderbolts przypomina. Byłem ostatnio w kinie na Thunderboltsach i powiem wam, że no topka. To był jeden z lepszych filmów Marvela. Trochę powrót do, trochę powrót do korzeni, a z drugiej strony coś nowego. Więc jest spoko. Ale fajna ta obklejka brązowa z owocami. W sensie niby taka jakaś, powiedzmy, no, no, norma, ale, ale coś fajnego w niej jest. No ale dobra, to chyba pora na spanko, co nie? Nasz pokój pewnie jest raczej tutaj. A nie, dobra, nieważne. <laughs> No dobra. A, w skrzyni powinniśmy mieć jakieś nowe rzeczy. Patrzcie, ile tego żeśmy dostali. Ja pierdziu, to, że nam nagrody idą do skrzyni, to jest po prostu jakieś wariactwo. Bo teraz patrzcie, ile tego mamy. Matko Boska, stroje. No ale tu nam tylko wizual dodaje, więc ja nie widzę sensu naprawdę tych strojów. E, bardziej mnie interesują artefakty. Tu mamy co? Odblokowane na poziomie bohatera cztery. Nie mamy silniejszych niż czterdzieści, no nie mamy. I to klubowe. No powiem wam, że najsik. Ym, co my tu mamy? Moce. Moce, no to raczej nie, nie. To nic nowego nam nie przybędzie. Ekwipunek. Przedmioty do misji. Enchirito! Yy, Okej. Oddaję siostrze Kenny'ego. Okej. Spoko. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Crafting. Co my możemy skraftować? Boski wzmacniacz dwa. To jest trzydziesty czwarty poziom. Nie. Ja bym coś tak powyżej czterdziestki sobie chętnie pokraftował, ale to kurde, poziom twórcy muszę mieć wyższy. Niezwykle dupne rękawice. To znaczy, że będę musiał sobie coś pokraftować tylko po to, żeby zdobyć yy, ten. Żeby zdobyć po prostu yy, expa twórcy, co nie? Widzicie, o.
Więc y, głównie to, co do walki właśnie jak antidotum czy burrito, to co mnie będzie wzmacniać, leczyć i tak dalej. E, bo nie widzę sensu, żeby coś więcej sobie tutaj craftować, ale jeśli to mi nie da wystarczająco level upu, patrzcie, na styk będę miał, to, to będę musiał sobie coś jeszcze tam pokraftować. No bo patrzcie, chcę sobie na przykład artefakt, o cie panie, setnego poziomu, ale już na sześćdziesiąty poziom mogę sobie artefakty robić, mając ósmy poziom twórcy, więc to jest super. To jest naprawdę super. Kwestia oczywiście, czy mam y, składniki, co nie? To jest inna kwestia. Bo jak teraz się przyglądam, to chyba jednak nie mam tych składników. Tu mam na czterdziesty poziom. Jakiś mm, plus cztery, nie wiem. A wiem, nie wiem, co mi to daje. Tutaj, o, ukryte ostrze możemy, będziemy sobie mogli wykraftować. Więc to jest spoko. No a tutaj reszta, no to tak jeszcze sobie poczekamy. No ale dobra, skoro mamy coś tutaj craftować, to stwórzmy to wszystko tylko po to, żeby sobie podlewelować. No, możesz mi się już nie przesuwać. Strój zagłady. O, piętnaście expa, to jest dobre. Teraz artefakty. No i jak najmocniejszy, tak? Najmocniejszy, no to na sześćdziesiątym poziomie artefakt będzie. Ukryte ostrze. Eee, tylko pięć punktów expa? No chyba sobie jaja robicie. No i czekajcie. Tu mamy plus piętnaście regeneracja supermocy. A moje obecne artefakty, mogłaby mi ta myszka zacząć łazić? No. Moje obecne dają co? E, plus piętnaście regeneracji mocy, okej. I tutaj mamy plus osiemdziesiąt osiem procent do czego? Do czegoś. A, dobra, bo tu mamy jeszcze dodatkowe cechy, co nie? Siła, coś tam, coś tam, co nie? Plus cztery, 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 trzydzieści. Tutaj też cztery, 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 trzydzieści. Sprawdźmy na craftingu, co nam daje ukryte ostrze. No nic. <laughs> Dobra, skraftujmy sobie coś, co nam daje najwięcej expa. Um, hmm. Dobra, dobra, dobra. To nam daje dużo expa. Tu już nic nie mamy miejsca, no dobra. Jesteśmy w stanie dużo tego skraftować. To nam zjada najmniej surowców, a daje najwięcej expa, bo aż piętnaście sztuk. Więc, moi drodzy, co jest? Nie mogę więcej? Mogę.
Czy mogłoby to się zatrzymać? Co z tego, że już stworzono? Co jest? Nie mogę dwa razy niczego craftować? Przerąbane. No dobra, no trudno, no. Czyli wygląda na to, że jednak będę musiał sobie jakieś rzeczy tam jeszcze dodatkowe porobić. Dobra, level up na dziewiąty poziomek. Czy możemy tu coś nowego pokrafcić? Dobra, po prostu skraftujmy sobie wszystko, co mamy. Dobra, muszę myszk-, muszę klawiaturą to operować, bo, bo mnie coś strzeli. Ja wiem, że to trochę marnowanie itemów, ale no inaczej ciężko będzie mi tutaj podlevelować. Więc chwytam się czego się da. Dobra. Aż tak nie będziemy przes- przesadzać. Tu mamy, o, dodatkowy exp. No dobra, zapiszmy sobie, bo tutaj troszkę porobiliśmy. Ja wiem, że to nie było najciekawsze, co żeśmy dzisiaj zrobili, czyli craftowanie. No ale jak już zaczęliśmy, no to... W nocy mam się widzieć z chłopakami, tak?
Sweetie, I just want you to know that whatever happens, Mommy always loved you.
O! <laughs> Oj, oj, oj.
Good night, sweetheart.
Brzmi pozytywnie. Tak też kończy się dzień.
That time, that's when the creeps come out. But unfortunately for the creeps, the other thing that comes out at night is a coon.
Shop. Who is the coon? Moi drodzy, przebierzemy się i tym pozytywnym akcentem zakończymy ten odcinek. I noc przeżyjemy już w następnym odcinku, moi drodzy. Ojej, jesteśmy bohaterami. Moi drodzy, tyle na dziś. Troszkę chyba krótszy wyjdzie niż poprzedni. Nie, w sumie też pół godziny chyba wychodzi. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał, bo będzie tego tylko więcej i do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Cześć!